Pewna blondynka miała już naprawdę dosyć wszystkich żartów o rzekomej korelacji między kolorem jej włosów a brakiem inteligencji. Postanowiła więc przefarbować się i ruszyć na przejażdżkę tam, gdzie nikt jej nie pozna. Po dłuższym czasie, kiedy jechała już przez malownicze wsie, zauważyła pasterza z ogromnym stadem owiec. Pomyślała.
Ha! Udowodnię, jakie blondynki są mądre.
Zatrzymała samochód, wysiadła, podeszła pewna siebie do mężczyzny i proponuje.
Proszę pana, jeśli powiem dokładnie, ile ma pan tych owiec, to czy mogę jedną zabrać ze sobą?
Pasterz zgodził się, uznając, że to niemożliwe, żeby amatorka z miasta zliczyła wszystkie zwierzęta, które ciągle były w ruchu. Blondynka spojrzała na stado, zmrużyła oczy, policzyła coś w myślach, po czym wypaliła.
Ma pan 182 owce.
Trafiła idealnie. Pasterz aż otworzył usta ze zdziwienia i tylko wydukał.
Dobra, zabieraj swoją wygraną.
Po chwili blondynka trzyma już w ramionach swoją nagrodę, głaszcze ją i gdy rusza w stronę auta, mężczyzna mówi.
To może teraz ja. Jeśli zgadnę twój prawdziwy kolor włosów, zwrócisz mi mojego zwierzaka?
Niech będzie. Spróbuj.
Jesteś blondynką, a teraz, czy możesz mi oddać mojego psa?